Dlaczego nagle tak to spadło na nas, gdy w zaułki dnia tacy powszedni, przypadkowi i bezwiedni i pobledli zbłądziliśmy? Tak, czekałam na to wiele długich lat i w okamgnieniu, w zachwyceniu świat się zmienił, kiedy ty mi w drogę wszedłeś, niosąc w oczach ból i blask. Dlaczego nagle tak? Zwyczajnych słów brakuje miły nam i potrafimy tylko milczeć albo śpiewać, cicho śpiewać, by nie gniewać ciszy. Tak, czekałam na to wiele długich lat i już nie chciałam, nie wierzyłam, nie marzyłam, że mnie spotka kiedyś szczęście i doczekam tego dnia. W taki dzień narodzić się, otworzyć oczy, w taki dzień jak ten, co trwa. Dlaczego nagle tak to spadło na nas, nie wie żadne z nas. Już nie pytajmy, uciekajmy, uciekajmy miły, kiedy mamy szczęście, kiedy miłość mieszka w nas.